Let's do the three face to this you me 誰を見た It's my life for this no you feel da メファレメシ
W ogóle kupiłem sobie...
Siemaneczko, ziomeczki. Piotrek, co kupiłeś? Powiedz mi, powiedz mi. <laughs> Dawajcie na C. Dawajcie na cipę jedziemy.
<laughs> Bo się zżygam.
Na pizdę twoją jedziemy. Kurwa!
Charlie!
Dobra,
Chciałeś powiedzieć Charlie, a nie C.
ja otwieram browara.
Kurwa, ja też chcę.
A byłeś teraz w Biedrze na tej mega promocji?
No, 72 piwa kupiłem.
<laughs> Ja pierdolę, co za zwierzak.
160 zł wydałem.
To ja bym pojechał tym, kurwa, miał czym. <laughs> Ja samochodu aktualnie nie mam.
A rowerem pojechałem.
Fuj, musi autobusami jechać. Już <laughs> wiem, czemu cię tak mydliło w tym autobusie, jak się kurwa nażarłeś jakiegoś gówna.
No. Ale kurwa mać, ja ci powiem, ja dosłownie myślałem, się zżygam w tym autobusie. I tam prawie, kurwa,
Zamknij cipsko w końcu.
straszne było.
Zżygam się zaraz.
Zaraz się zesram.
<laughs> Boże, ja dawno nie płakałem ze śmiechu, tak jak wczoraj z Sieradzkim w tym aucie. <laughs>
Sieradzki gdzieś pracuje teraz?
Ta, w tej coli ciągle.
Coca-Coli cały czas.
A, co on tam robi?
<clears throat> Wszystko. Mówił, że ostatnio zajmuje się spisywaniem w Excelu listy obecności ludzi w ogóle z wszystkich państw tam przybałtyckich, w jakichś szkoleniach.
Aha.
Wracaj na pole bitwy. Nigdzie nie wracam, skurwysyny.
Ale gąsienicy mi rozdupcyło, zajebałem w lód.
Jak oni mnie widzą?
Haha, beka z ciebie. Dawaj, ej, trzymajmy się blisko, to będziemy się nawzajem naprawiać.
To chuje, ja zaraz zginę.
No, na tym śniegu boty
Po chuj na tą górkę.
Kleję. Bo myślałem, że mogę tak fajnie.
To jest useless. Przestań we mnie strzelać.
Nie!
O, zginąłem. Eksplodował skład amunicji. Co to jest za pojazd w ogóle?
Enemy tu jest.
Strasznie, strasznie dziwny pojazd mnie rozjebał.
KW2 pewnie.
Nie.
Czołg?
Właśnie nie wiem, co to było.
To był czołg?
No.
O kurwa.
Rozjebałem go.
Sam za pracę zespołową.
Gówno, nie praca zespołowa, sam tu rozjebałem.
Trafienie.
Czemu pies pływa w basenie?
O kurwa.
Pływa w basenie, tak jak robię to na scenie, to co rano poruszenie, to syf uda i cierpienie.
Co?
Jacht na akwenie, cztery dupy na zlecenie, ciągle w głowie mam walenie, chyba pójdę na leczenie.
Ale go rozsadziło!
KW2 tu jedzie!
Aha! KW2!
Odwrót!
Ej, Kamil! No co?
Chłopacy, pomóżcie mi się naprawić.
Ja uciekam, to KW2 jest, pierdolę cię.
No zabiłem, znaczy nie zabiłem go, ale... Kurwy, psy najgorsze.
KW2, kurwa!
Taka fajna gierka komputerowa, że już dwa czołgi rozjebałem sobie.
Wyjebane. Ucieczka, szybko.
Ja po KW2...
Gąsienicy nie mam!
Dobra, ja tam jadę do was. To chwilę potrwa. Ale teraz mam czołg, którym przebiję ich. I to na luzie. Bo mam...
Kurwa, tu jakaś buda dla psa jest.
Ej, ja tutaj mogę go...
Chowam się za nią.
To KW2...
Palę się, palę się! Pomóżcie, chłopacy, nie bądźcie tacy.
Kurwa, trafienie krytyczne w KW2!
Co mu uszkodziłeś?
Co jest?
Psy jesteście.
Wierzę chyba. I don't know, boss. Gdzie to KW2 jest? Boję się o własne życie.
Chuj, biorę samolot.
Asystę dostałem, S?
Asysta.
Też biorę samolota, może mnie zabiją. Stoję tak kurwa odsłonięty. W jakimś losowym miejscu koło punkciora. Dobra, samolot, kilometr ode mnie, dojazd.
Ja tego na twoich plecach biorę. A czy nie, to jest przed tobą.
Dobra. Jest przede mną, ale zaraz może być za mną.
Dostał. Krytyka.
Kryta mu walisz? A ty kurwa możesz dostać damagę?
Ta, dostał kryta.
Tym bombowcem? Widziałem, jak bombę zrzuca naszego. On zły jest. O, teammate go bił bardzo. To jest mój czas.
Mam... Zacięły mi się karabiny. Kurwa, no. Odetną się kiedyś?
Samolot zniszczony, S?
No i też zginąłeś.
Asysta.
Trapka ratuje cię, obok ciebie jest enemy.
Ale ty zginąłeś.
Nieprawda.
<laughs> A się rozbiliśmy na jednym tym samym gościu.
No dojechali mnie. <clears throat> Średnie było to miejsce, ale zestrzeliłem samolot i mam asystę przy zabiciu KW2, więc jestem bardzo zadowolony.
Zgadnij, jakim czołgiem jadę na sajdę.
KW1.
Kurwa, proste, że ten KW1 w ogóle jest niżej od ten KW1S. Jest dużo lepsze, mi się wydaje.
No co?
A kurwa
Haha, spłacz się,
Trzy czołgi.
KW2...
Trzeci czołg.
dzieciaku.
KW2 jest wyżej od KW1, a ja w KW2 przebiłem pancerz.
Ale KW2 jest tak gówniana, to ładuje 50 sekund prawie.
No ja się tam przez wieżę przebiłem.
Ma kaliber 154 mi się wydaje, albo 156, nie pamiętam. Ale useless jest KW2.
Już jest to, że strzeliły we mnie trzy osoby i trzy razy dostałem one shota.
I beka z ciebie.
Samolot do mnie strzela. Samolot do ciebie strzela, Cyry.
Dobra, ja idę sobie coś zjeść, zaraz wracam.
Dobra, nara.
Ja nie wiem, czy gram na extra.
Spierdalaj.
A jak nie gracie, to idę się uczyć w takim razie.
Ja gram na ekstra proste.
No, ja bym już poszedł spać zaraz, bo w sumie to jutro egzamin. Chociaż...
No 13 dopiero, kurwa.
Kurwa.
Gościu.
No dobra, to zdecydujecie, ja będę za 2 minuty.
Chłopie, ja śpię po 11 godzin i mam jeszcze mi mało.
No to jesteś kurwa chuj zjebany. Kurwa! Ja mam go na plecach. Chłop mnie rucha w dupę.
Destroyed. Ej, bo my wszystkie punkty mamy stracone.
Bo enemy jest obok mnie.
Właśnie widzę, ale... Czy nie mam wizji na niego?
A bo ja go zabiłem.
Nice, dawaj na ten punkt jakoś. Albo broń mnie tam z tyłu, ja spróbuję go przejąć. Już wydaje mi się, że nie dam rady sam.
A nie, nie zabiłem go, kurwa, patrzyłem w tabelę, czy mi nabiło tego fraga. Ale go nie zabiło, stał za kulą ognia i mi go nie wykrywało, był kurwa 50 metrów ode mnie. Ta gra czasem jest spierdolona, pod względem wykrywania tych czołgów jest do pizdy.
Przejmuję? Przejmuję, o, zajebiozo.
Trafienie jest.
Tu nikogo nie ma, ej.
Ludzie! Tu nikogo nie ma!
Eo. Zabijać nie mogę.
Eo! Eo! Latać nie mogę!
O, ale siadło. Kurwa. Już mnie łeb boli od słuchania muzyki.
To nie słuchaj. Eo!
Nie, nie lubię bez muzyki grać.
O nie, rozjebałem se gąsienicę, kurwa.
Mega z ciebie, frajerze. Gruby jesteś, to gąsienice nie wytrzymały.
W niego... Proste.
Przyjęte.
Eo!
Dawaj na to B, wjeżdżamy.
Przejmować nie mogę. Leci na mnie samolot. Zajebę mu kopa zara.
A, jestem pierwszy w tabeli. Śmiesznie. <clears throat>
<laughs> Rozjebałem sobie gąsienicę, jak spadałem z kamienia.
A ty kurwa, nie strzelaj do mnie.
Emocjonujący odcinek. To będzie potężna, potężna seria pod tytułem Grzmot Wojny.
Ale pierdolnęło.
Jeszcze moglibyśmy świat czołgów więcej nagrać.
Nie, świat czołgów to syf.
Dawaj, będziesz oglądał, jak gram w tego Outlasta. Nie, bo to jest streamy nie działają, ale przez Steama jakoś chyba by poszło. Byłbyś na żywo na odcinku. Straszne gierki.
Kurwa, na sajdzie jest KW1.
No i lol, to ty jesteś KW1. Debilu.
Ale enemy KW1.
Za to mi się pierdoli.
Strzeliłem tylko po to, żeby przeładować tam mocniejsze pociski.
To brzmi jak plan. EG to puszczanie bąków w tej grze, ale kozak. Ty, jak ja przypierdoliłem w ten czołg, to...
Ej, kurwa, on jedzie na mnie!
Czeka, walę bąka. Walnąłem tego bąka?
Krytyka do... No i on mnie zabił, a ja go nie! Co to ma być?
Chyba jadę na to B. Puszczam bąki co jakiś czas.
Chuj, biorę BT5, jadę na A. Przejąć na szybkości i tyle. Się wyjebać.
Jadę na to B, jebać, chuj mi w dupę.
Ja jadę na A. Ale jedź, no jedź na B przejąć.
Puszczam bąki.
Ja pierdolę, wjechałem na jakiś środek placu, gdzie jest mnóstwo rozjebanych czołgów. Jolo, kurwa! M4 Sherman tam jest. Jeb, kurwa!
Dobrze, tak ma być.
Puszczam bąka.
Pełne jolo, byle przejąć. To wygramy my to. Jak przejmiesz to B, to mamy wygraną.
Jeb! Jeb, kurwa! Puszczam bąka. S?
A jest puste. A nie, nie jest puste.
Umarłem. Jak on mnie trafił? I w co on mnie trafił? XD. Dobra, już mogę tylko oglądać. Gdzie ty jesteś?
Rozjebałem se kółko.
O, tu jesteś, fat koki. Ale masz czołga. Ja pierdolę.
<laughs> Pierwszy tier.
<clears throat>
Tu jest frajer.
Dawaj, dojazd go.
Lewo, prawo.
Uważaj, strzelił do ciebie. Ale ucieczka. Puszczaj bąka.
O kurwa.
Puść bąka za sobą.
Zmisował. A, ja też.
A, jak ty się palisz. Eo!
No nie, no. Drużyna do cipy jakaś. Nie potrafią grać. Ewidentnie są zjebani.
Powiedz papa.
Nara, kurwy.